Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. A natychmiast, porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Słuchając Ewangelii według świętego Marka, jesteśmy zaproszeni, aby przejść po raz kolejny w naszym życiu przez cały rok drogę uczniów, którymi jesteśmy od chrztu, aby odnowić w sobie powołanie, które daje nam Jezus, powołanie do pójścia za Nim. I ta Ewangelia dzieli się na dwie części. Pierwsza to jest część, która odpowiada na pytanie, kim jest Jezus. I zwieńczona jest odpowiedzią świętego Piotra udzieloną w imieniu apostołów, ale i nas. Ty jesteś Mesjasz. Dowiadujemy się z tej pierwszej części, kim jest Jezus na podstawie tej dzisiejszej sceny i kolejnych, w których Jezus dokonuje cudów i naucza. Dowiadujemy się, że jest Mesjaszem. Druga część mówi o Jezusie jako Synu Bożym i odpowiada, co znaczy za Nim iść, ukazując przede wszystkim Jego mękę i zmartwychwstanie jako punkt, podstawowy punkt odniesienia pójścia za Jezusem. Uczniowie, których dzisiaj Jezus powołuje, jeszcze nie wiedzą, kim On jest, jeszcze nie wiedzą, dokąd ich prowadzi, jeszcze nie wiedzą, że prowadzi ich na krzyż, a tak chętnie za Nim idą. Tydzień temu też słyszeliśmy opis powołania pierwszych uczniów, tylko według świętego Jana. Tam uczniowie też bardzo chętnie poszli za Jezusem. Widzieliśmy, że On przejął inicjatywę w tym pójściu za Nim. Czego szukacie, czego chcecie? I zaprasza ich, żeby z Nim byli, żeby zobaczyli, jak On mieszka, żeby byli przy Nim. Dalej też w Ewangelii usłyszymy, że Jezus powołuje uczniów przede wszystkim po to, żeby z Nim byli.
I w tych dwóch fragmentach, zeszłotygodniowym i dzisiejszym, wspólnym, wspólny jest motyw Jana Chrzciciela, który kończy swoją misję. Tydzień temu Jan Chrzciciel przekazał swoich uczniów Jezusowi. Wskazał, że On jest barankiem Bożym i uczniowie poszli od razu na jedno słowo swojego dotychczasowego nauczyciela. Dzisiaj w pierwszym zdaniu słyszymy, że Jan został uwięziony. Kończy się misja Jana Chrzciciela, schodzi ze sceny bardzo pokornie. Wypełnił, co miał zrobić. I jego wezwanie to było wezwanie do nawrócenia. Głosił chrzest nawrócenia. W bardzo mocnych słowach, ale bardzo wielu ludzi pociągnął za sobą na drogę nawrócenia, wyznania grzechów i odwrócenia się od nich, na drogę zmiany życia. A Jezus właśnie tak od tego zaczyna nauczanie, głoszenie Ewangelii Bożej. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Więc mamy cały czas i w nauczaniu Jana, który przygotowuje na przyjęcie Jezusa, i w nauczaniu Jezusa cały czas mamy to wezwanie do nawrócenia. To dzisiejsze zdanie, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, które słyszymy tak często w Wielkim Poście, przede wszystkim przy posypaniu naszych głów popiołem, mamy rozumieć jako zdanie celowe. Nawracajcie się, abyście wierzyli w Ewangelię. Tak jak prorok Jonasz, wstań, abyś mógł iść. Też ta postawa stojąca w czasie Ewangelii, właśnie to wyrażamy naszym ciałem. Stoję, żebym mógł pójść. Stoję, słuchając Słowa Bożego, Słowa Pańskiego, Ewangelii, żebym mógł od razu pójść za Jezusem. Taka jest wymowa tej postawy i to dobrze, żeby było nie tylko właśnie tak zewnętrznie, ale wewnętrznie przez nas przeżyte. Stoję, żebym mógł od razu pójść. Już ten pierwszy ruch wykonałem. Wstań i idź. I na koniec mszy świętej słyszymy: idźcie w pokoju Chrystusa. Nie? Wstajemy, żeby iść i wypełnić misję, jaką daje nam Bóg. Ciągle słyszymy o tym nawróceniu, to bardzo często używane słowo w kazaniach, w Ewangelii. Słowo, które łączymy bardzo z całym życiem religijnym, nawrócenie. I ciągle też słyszymy, że chodzi w nim o zmianę sposobu myślenia. A więc co dzisiaj nam, jak to słowo dzisiaj nam wyjaśnia, co konkretnie zrobić.
Zmienić sposób myślenia to, to najpierw przestać polegać na sobie. W psalmie w pierwszej zwrotce mieliśmy: daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami, a nie Ty pójdź za mną, a nie Ty chodź moimi ścieżkami. Nie Ty, Panie, za mną, ale ja za Tobą. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń, a nie moje pouczenia w Twoją stronę. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję, a nie w sobie. Nie polegać na sobie. Zmienić hierarchię wartości. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. To nam pokazuje ten punkt odniesienia. Kiedy wiemy, że już Królestwo Boże jest bliskie, ale nie w sensie czasu, bo wiemy, że od tych słów, kiedy Jezus je wypowiedział pierwszy raz, że czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo, minęło ponad dwa tysiące lat. No to rozumiemy, że nie chodzi o czas. Bliskie jest Królestwo Boże, blisko już jest wypełnienie obietnic Boga w moim życiu. Może blisko jest mój moment spotkania z Nim. Na pewno blisko, bo przecież nawet jeśli to jest jeszcze pięćdziesiąt lat, to, to co to jest w skali całej wieczności? Zmienić zupełnie hierarchię wartości, bo już blisko jest spotkanie z Bogiem. I w tym nawróceniu nie chodzi o zaciśnięcie zębów, o jakiś strach, że muszę się teraz spiąć i zrobić wszystko, co trzeba. Co trzeba, a tak naprawdę tego nie chcę. Bo jeśli zacisnę zęby, to długo tak nie wytrzymam. One popękają, pokruszą się i wrócę szybko do tego, od czego niby staram się odejść. Nie chodzi o zaciśnięcie zębów w nawróceniu. Tak się długo nie wytrzyma. W nawróceniu chodzi o to, żeby odkryć, że zło wcale nie jest atrakcyjne. Że ten owoc, który proponuje zły duch w każdej pokusie, to nie jest jakiś pyszny owoc. To nie jest słodycz i nagroda zazdrośnie strzeżona przez Pana Boga niby. To nie jest to. Odkryć, że zło to jest zgnilizna, to jest trucizna. O to chodzi w nawróceniu, że to nie jest, że zło to nie jest nic ciekawego, że to jest prawdziwe niebezpieczeństwo dla mojego życia. To, co dzisiaj nas powinno uderzyć i pociągnąć, to natychmiastowość działania powołanych uczniów. Słyszą słowo i natychmiast je wypełniają. Pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi.
To nie wy sami się staniecie rybakami ludzi, ale ja sprawię, moja moc w was będzie. Pójdźcie za mną, tyle do was należy. Natychmiast to zrobili, jedni i drudzy. Szymon i Andrzej, Jakub i Jan porzucili wszystko i poszli za nim. Zupełnie zmienili zwrotnicę swojego życia. Tak jak też ci Niniwici usłyszeli trochę nieporadnie i może tak wykoślawione orędzie Boże, bo prorok Jonasz cały czas myślał po swojemu i głosił katastrofę, a nie nawrócenie, nie upomnienie, a zniszczenie głosił. Ale im to wystarczyło i Słowo Boże zadziałało jakoś pomiędzy, tajemniczo pomiędzy Jego słowami. I oni usłyszeli to i wystarczyło. Wystarczyło, żeby wszyscy podjęli pokutę. Natychmiast. Takie są skutki właściwie przyjętego Słowa Bożego. I tak mamy przyjmować Słowo Boże, które tak często, tak obficie daje nam Kościół. Codziennie czytanie, psalm, Ewangelia. Jak ktoś sięga do liturgii godzin, to codziennie wielka porcja psalmów, czytań z Pisma Świętego, z Ojców Kościoła. Codziennie mamy wielką porcję Słowa Bożego. Tylko nie możemy go czytać jako kolejnej lektury, czy słuchać jako ciekawostki. Nawet nie tylko jako poszerzenie jakiejś naszej wiedzy, chociaż to potrzebne. Ale czytamy je wtedy tylko właśnie jako książkę. I ono nie przemieni życia. Jak przyjmujemy je jako prawdziwe, żywe Słowo Boga, to znaczy przemieniamy zwrotnicę naszego życia, zmieniamy myślenie, przestajemy polegać na sobie, a polegamy tylko na Bogu, to wtedy Słowo Boże staje się ciałem w naszym życiu, a nie kolejnym wykładem czy ciekawostką. I właściwie przy każdym sięgnięciu po Słowo Boże mamy podjąć kolejną w naszym życiu decyzję, że do tej pory nie szedłem, albo szedłem w niewystarczający sposób, albo wstałem, ale tak nie do końca. Podejmuję decyzję, że idę. Natychmiast. Bo zwlekanie to nie jest strata czasu, bo czas już się, czas już się wypełnił. Zwlekanie to byłaby strata całej wieczności.